Henry Kissinger, jeden z najbardziej wpływowych ludzi w Stanach Zjednoczonych oraz na całym świecie, który doradzał, jak kierować światem, wielki mentor Klausa Schwaba, powiedział niegdyś te oto słowa.
Po raz pierwszy w historii polityka zagraniczna stała się globalna.
For the first time in history, foreign policy has become global. Communications are instantaneous.
Komunikacja jest natychmiastowa.
And there exist problems which are genuinely not national, like environment, nuclear proliferation, simulations.
Istnieją też problemy, które naprawdę nie są narodowe, takie jak środowisko, proliferacja broni jądrowej czy symulacje.
So in this sense, we are living in a new world, and a new world order will emerge.
W tym sensie żyjemy więc w nowym świecie i wyłoni się nowy porządek świata.
The only question is whether it will arise out of intellectual and moral insight and by design, or whether it will be forced on mankind by a series of catastrophes.
Jedynym pytaniem jest, czy powstanie on na podstawie intelektualnego i moralnego wglądu i poprzez zamysł, czy też zostanie wymuszony na ludzkości przez serię katastrof.
That's the challenge of our period.
To jest wyzwanie naszych czasów i sprawia, że według mnie jest to jeden z najbardziej ekscytujących okresów, w jakich można żyć.
And it makes it, in my mind, one of the most exciting periods in which anybody can live.
To było w 1992 roku, czyli już ponad 30 lat temu. Dokładnie to 33 lata temu Kissinger powiedział słowa, że narodzi się nowy porządek świata. Pytanie tylko, czy powstanie on z intelektualnego i moralnego wglądu i czy będzie celowy, czy też zostanie narzucony ludzkości przez serię katastrof. I jednak chyba wyszło na to drugie, bo został w jakimś stopniu narzucony, zwłaszcza po tym, co się dzieje w ostatnich 6 latach. Jeśli chodzi o nowy porządek świata, to może najpierw przedstawię Wam, co mówi, jak to mówią, prawdomówna Wikipedia, na którą wszyscy się powołują i bagatelizują te sprawy. Nowy porządek świata, NWO, to termin często używany w teoriach spiskowych, które zakładają potajemnie powstający totalitarny rząd światowy. Wspólnym motywem teorii spiskowych na temat nowego porządku świata jest to, że tajemnicza elita władzy z globalistycznym programem spiskuje, aby ostatecznie rządzić światem za pomocą autorytarnego jednego rządu światowego, który zastąpi suwerenne państwa narodowe i wszechogarniającej propagandy, której ideologia wychwala ustanowienie nowego porządku świata jako kulminację postępu historii. Tak mówi Wikipedia, a co powiedział na temat nowego porządku świata prezydent Stanów Zjednoczonych George Bush, ten pierwszy, ten starszy. Posłuchajcie.
W minionym roku poczyniliśmy ogromne postępy w zakończeniu długiej ery konfliktów i zimnej wojny. Przed nami stoi szansa, by stworzyć dla siebie i przyszłych pokoleń nowy porządek świata. Świat, w którym rządy prawa, a nie prawo dżungli, będą kierować postępowaniem narodów.
Kiedy odniesiemy sukces, a odniesiemy go, będziemy mieli realną szansę na nowy porządek świata. Porządek, w którym wiarygodna Organizacja Narodów Zjednoczonych wykorzysta swą rolę w utrzymaniu pokoju, by spełnić obietnice i wizje.
On zaprzeczył wszystkim tym tezom, które głosi tak zwana Wikipedia. Przecież on powiedział jasno, że ten nowy porządek świata jest. Wiarygodna Organizacja Narodów Zjednoczonych, czyli ONZ. On tutaj mówił, że oni na pewno to wprowadzą. Tylko pytanie kiedy. I o co mu chodziło? No chodziło mu o Agendę 2030, która już niebawem, bo za chwilę będziemy mieli 2026 rok, czyli zaledwie 4 lata. Natomiast tak zwani teoretycy spiskowi, których neguje Wikipedia, mówią, że nowy porządek świata, który zostanie narzucony w 2030 roku przez Organizację Narodów Zjednoczonych, to jeden świat, jeden rząd, jedna nacja, jedna armia, jedna waluta bezgotówkowa, ID na media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Ale przyjrzyjmy się temu, co mówi Agenda 2030. Zgromadzenie Ogólne, rezolucja przyjęta przez Zgromadzenie Ogólne w dniu 25 września 2015 roku. Przekształcamy nasz świat. Agenda na rzecz zrównoważonego rozwoju 2030. Niniejsza agenda jest planem działań na rzecz ludzi, naszej planety i dobrobytu. Celem agendy jest również wzmacnianie powszechnego pokoju w warunkach większej wolności. Zdajemy sobie sprawę, że eliminacja ubóstwa we wszystkich jego formach i wymiarach, w tym skrajnego ubóstwa, stanowi największe wyzwanie w skali światowej, jest niezbędnym warunkiem zrównoważonego rozwoju. Niniejsza agenda będzie wdrażana przez wszystkie kraje i wszystkich inscenariuszy poprzez działania w ramach współpracy partnerskiej. Jesteśmy zdeterminowani uwolnić ludzkość od plagi ubóstwa i chcemy uzdrowić oraz zabezpieczyć naszą planetę. Oni tutaj pokazują, mówią, piszą, że są zdeterminowani, by nas uwolnić od ubóstwa. Jesteśmy zdecydowani na podjęcie śmiałych kroków ukierunkowanych na zmiany, które są pilnie potrzebne, aby skierować świat na ścieżkę zrównoważonego i trwałego rozwoju. Wyruszając w tę zbiorową podróż, zobowiązujemy się, że nikt nie zostanie w niej pominięty. Oni zakładają sobie 17 celów zrównoważonego rozwoju i 169 powiązanych z nimi zadań. Strobe Talbott, prawa ręka Billa Clintona, powiedział tak: w następnym stuleciu narody, jakie znamy, staną się przeżytkiem. Wszystkie państwa uznają jeden globalny autorytet. Suwerenność narodowa wcale nie była takim dobrym pomysłem. Jeśli to, co mówił Kissinger, to, co mówił Bush i to, co napisał i też powiedział, bo to jest cytat, Strobe Talbott, Czyli trzech ludzi, którzy naprawdę mieli i mają bardzo duży wpływ, którzy byli autorytetami, którzy doradzali prezydentom, ludzie, którzy sami byli prezydentami, mówią takie rzeczy, a w opinii publicznej ktoś, kto nazywa to NWO, jest nazywany od teoretykiem spiskowym i szurią, to dlaczego George'a Busha tak nie nazwiecie? Przecież on to nazwał. On to nazwał New World Order, nowy porządek świata. Wręcz wszyscy inni powtarzali to po nim. Takich cytatów moglibyśmy mnożyć, bo to i Clinton, i Obama, jeden Bush i drugi Bush, Nixon, wszyscy poprzedni prezydenci Stanów Zjednoczonych też tak mówili. To nie jest żadna magia. To się dzieje naprawdę. Przecież Bush mówił, wspominał o Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli o ONZ, a to właśnie ONZ wprowadza zrównoważony rozwój, by nam żyło się lepiej. Tylko jak popatrzymy na to, jak wygląda obecnie Europa, bo w głównej mierze jest to Europa, to mamy efekt tych działań. Mamy efekt poprzez ograniczanie nam naszej swobody, poprzez narzucanie, co mamy jeść, kiedy mamy jeść, czy mamy jeździć, co mamy pić, ile mamy pić i jak mamy żyć. Nowy porządek świata może być nazywany inaczej. Tutaj nie ma znaczenia, jak się to nazywa, bo jak tylko zaczniemy mówić nowy porządek świata, to od razu odezwą się, otworzą się nożyce i będą to negować, więc możemy zastępować to różnymi innymi zdaniami, stwierdzeniami, nazewnictwem, ale istnieje. Nikt temu nie zaprzeczy. Klika globalistów nastawionych na jeden rząd światowy pod rządami Organizacji Narodów Zjednoczonych, Światowa Armia poprzez NATO, Bank Światowy, Bank Centralny, waluta bezgotówkowa, ograniczenie ilości oddychających, spiskowanie bankierzy, biznesmeni, politycy, właściciele mediów, najbogatsze rodziny, elity, tajne stowarzyszenia. Wszyscy oni realizują ścieżkę do władzy za pośrednictwem grup różnego typu, Bilderberg, Skull and Bones, Rady Stosunków Zagranicznych, Komisji Trójstronnej, jest też Komitet 300 i można tak wymieniać. Ich plan globalnego rządzenia był znany elitom tajnych stowarzyszeń i rodzinom Illuminati od wieków jako wielkie dzieło, bo oni to traktują jako wielkie dzieło, choć obecnie politycznie nazywa się go nowym porządkiem świata.